No witam. Yy, miałem coś nagrać o wędkowaniu, ale na razie nie mam czasu, ale dzisiaj pokusujemy na moim stawie. Tutaj mam więcierz. No w moim regionie mówią na to winciorek, a gdzieś tam mówią więcierz. Zastawimy go dzisiaj na całą noc i zobaczymy, czy w tym stawie, no bo ryby już poprzechodziły wszystko, wszystkie no z tamtego, bo w tamtym stawie nie sprawdzałem, ile mam ryb, no nie, bo wiadomo, że było prze, przerzucone i wszystko było przerzucone do tamtego stawu. Ale teraz spróbujemy zarzucić ten, ten winciorek, czy więcierz w tym stawie dzisiaj i rano sprawdzimy, co weszło do tego więcierza. A jutro zarzucimy na następną noc na tym następnym stawie. Chociaż jest tam przekopane, już ja przekopałem szpadlem, na razie czekam na koparkę, żeby przekopać szerzej. Wrzucimy im zanętę do środka. Na przykład ja przygotowałem to, co im też daję. No to wiadomo, jest pszenica mielona, raczej wróć, kukurydza mielona, pszenica, pelet z witaminami i mamy jeszcze taki do coli karpi, no takie chrupeczki, no i trochę zanęty jakąś tam, nie wiem, jakąś tam miałem. Oczywiście chlebem też dostają chleb teraz, no to wszystko to wymieszam, zrobię kulę, aby mi się nie rozsypały, żeby mi chleb to skleił i wrzucimy do środka i zarzucimy. Dobra, wezmę się teraz, dorobię tą zanętę. Dobra, kuleczki już dorobiłem, ładne, zbite. I je po prostu wrzucimy jako zanętę do więcierza. Tylko o, następne. To jest u mnie kłusownictwo, ale ogólnie brońć, Panie Boże, was wszystkich łapać gdzieś na jakichś zbiornikach takimi rzeczami. Zabronione. <laughs> Żartuję, no ale naprawdę. Kłusownictwo może być na swoim stawie, co macie, a ogólnie naprawdę nie wolno, nie wolno nigdzie kusować. Dobra, teraz trzeba sobie szukać miejsca. Poszukamy miejsca, bo tutaj na pewno nie, no bo jest bardzo głęboko. Tutaj, powiem wam w miarę, yy, tam gdzie tam są kamienie, co zrobiłem sobie tam, z tamtej strony wrzucę, tu będą one ryby mają przejście. I wrzucimy na tamtej, na tamtej głębokości, tam jest dosyć metr dwadzieścia, metr trzydzieści i tam wrzucimy i zobaczymy yy, do rana, jak to będzie. Dobra, idziemy wrzucić. No, miejsce wybrałem, jednak wrzucimy tutaj. Bo stwierdziłem, że jak ryby przechodzą, czy chociaż przechodzą, ale tu będą się kręcić. Wrzucimy w to miejsce. Dobra, kuleczki kładzie się do środeczka. No jakby nie było, to jest film pokazowy. <laughs> Trzy kuleczki. To jest jak ogólnie zanęta, jak na ryby, no nie? I I go po prostu kop. I do wody. I dobra. Wrzucamy i zobaczymy. Rano przyjdziemy i zobaczymy, co się złapało. A jutro też na wieczór, jak sprawdzimy rano, to będzie wszystko w jednym filmie. Na wieczór podejdę, też zrobimy to samo, ale wrzucimy sobie tutaj na ten staw. Tu mam kawałek płytko, bo tam też jest około trzech metrów głęboko. Tu jest płytko, zarzucimy tu, zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Ile ryb, ile ryb będzie w tym stawie i czy ryby są w tym, w tym. No na pewno karpie nie wejdą, bo karp, karp duża ryba nie wejdzie w to, ale liny, płocie, myślę sandacz, szczupak też się zdarzają nieraz, bo ja już nieraz y, tu próbowałem na tym stawie y, i to zdjęcie, co jest poglądowe, to w tamtym roku y, wrzucałem winciorek i liny miały tarło. <laughs> Weszła samica, czy może na pewno i wszyscy, wszystkie się za nią zapakowały, nie mogłem wyciągnąć. Na razie mam taką kładeczkę i przekopane tutaj. Ale to no czekam cały czas na koparkę, ręcznie, ręcznie tego nie będę kopał. Dobra. To czekamy do, przez całą noc do rana. Rano wyciągamy więcierz. No dobra, sprawdzamy, co mamy w naszym więcierzu. Ogólnie powinno coś być. Wyciągamy. Że jedną ręką ciągnę. Ciekawy jestem sam, czy cośkolwiek. Kurczę, nic nie ma. Nie wierzę. O, jest coś. No nie. <laughs> A myślałem, że będzie dużo więcej tego. Znaczy powiem wam, że chyba znam problem, bo już zastawiałem też w tym roku, ale chciałem jeszcze raz sprawdzić. Zaraz wypuszczę ryby i powiem. Ładny linek. I płoteczki. Znaczy te leszcze. Co większość, co większość już ich wywaliłem, a jeszcze są małe. Yy, prawdopodobnie problem jest tu w tym. Dawniej, yy, jak na tym zdjęciu miniaturce, yy, co wstawiłem, tak łapałem ryby non stop, żeby prawie pełno, no zawsze dużo wchodziło, ale tu była siatka, która się tak składała. A teraz jest luka i one sobie wpływają, prawdopodobnie sobie wypływają. Te, co teraz wpadły, to myślę, że yy, musiały, w, na pewno nie były całą noc, albo tylko były yy, przez moment, bo też by wypłynęły.
Dobra, nie mam sensu tutaj wrzucać na ten staw. Zmodyfikuję go. Założę tu jakąś siateczkę, taką jak była w rzeczywistości, jak to kupiłem. I no i w tamtym roku też było, te liny, co łapałem wszystko, to były właśnie, ta siatka była, tylko nie wiem, ona była, ten, on leżał, coś się z nią stało, jakaś była, nie wiem z czego, odpadła. Założę tą siateczkę, jakąś zmodyfikuję i nagram e, drugi filmik e, z tą siatką. Zobaczymy, czy będą efekty, czy sprawdzi mi się to, co mówiłem, że ta siatka e, jest do tego, żeby te ryby nie wypływały z tego. No ale nic. Na pewno e, będziemy próbować, będę wam wstawiał filmiki, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jak się podobał filmik, to proszę e, łapeczka do góry, jak tam ktoś ma chęć, jak ktoś pierwszy raz jest, to subskrypcję. Bardzo będę wdzięczny. Będę nakręcał dalej. Do zobaczenia.